Kiedyś kompakt, jeden z wielu, dziś podniesiony crossover o wyglądzie francuskiego centrum Pompidou. Czy powinniśmy nowego Citroena C cztery bardziej porównywać do modeli takich jak Renault Megane, Volkswagen Golf czy Fiat Tipo Cross, czy może jednak do crossoverów w rodzaju Peugeot dwa tysiące osiem czy Volkswagena T-Crossa? Sprawdzimy to w dzisiejszym teście. Już nie wiadomo, do kogo porównywać, no bo nowy Citroen C cztery jest krótszy o czternaście centymetrów od C pięć Aircross, mają podobną szerokość, jednak o sto milimetrów krótszy rozstaw osi. Trochę nie daje mi to spokoju, zatem spójrzmy jeszcze na porównanie C cztery i C cztery Cactusa, który z nich jest bardziej crossoverem. C cztery jest nieco dłuższy, szerszy i wyższy, ma też większy rozstaw osi i większy prześwit. C cztery należy zatem do segmentu samochodów kompaktowych z Volkswagenem Golfem, Toyotą Corollą i Renault Megane na czele. A jednak zupełnie do siebie nie pasują. To już wymieniony Tipo Cross wydaje się być bardziej bezpośrednim konkurentem ze swoim nieco tylko bardziej terenowymi aspiracjami, bo bez wątpienia solidnym wyróżnikiem jest tu prześwit, który w nowym C cztery wynosi sto pięćdziesiąt sześć milimetrów, a to choć mniej od C trzy Aircrossa, to znacznie więcej od Golfa i innych wymienionych. Gdyby porównać go do crossoverów, a nie kompaktów, to byłby to poziom Toyoty C H R i Volkswagena T-Roca. Do czego zatem powinniśmy go porównywać? Ryzykuję i wrzucam do tabeli crossovery Toyota C H R, Renault Captur oraz Kia Xceed. Segmentacja? Wydaje się, że dobra. Długość C cztery to cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt milimetrów, czyli dokładnie tyle co C H R, nieco więcej od Captura i nieco mniej od Xceeda. Szerokość identyczna, wysokość również. Rozstaw osi? Tu zwycięża nasze C cztery, ale bardzo blisko jest Xceed, C H R oraz Captur, zatem z miejscem na tylnej kanapie będzie też bardzo podobnie. Na koniec prześwit, najlepszy w Xceedzie. Citroen od lat słynął z awangardowej stylistyki. Wystarczy popatrzeć sobie na historię tego, tej marki, żeby to zauważyć. Natomiast tak patrząc wstecz parę lat, to na samym początku dostaliśmy Citroena C cztery Cactus, który był ultra dziwny. Później jakby oni się troszeczkę przestraszyli, więc zaprezentowali następnego Cactusa, który już przestał być taki dziwny. Później był bardzo fajny S U V C pięć Aircross, który też wyglądał nieco dziwacznie. No i na koniec dostaliśmy tą C cztery, która no, prezentuje się już awangardowo przez duże A. Bo jakby spojrzeć sobie na przód, to tutaj mamy, e, atrapę chłodnicy, która kojarzy się z innymi modelami, e, nowymi modelami Citroena oraz ten, e, dwuczęściowy, tą dwuczęściową kompozycję, e, reflektorów. Tutaj mamy właśnie tą wielką taflę, taką szklaną, reflektoru głównego z no, tak, takim nieregularnym kształcie i do tego wciśnięte te takie wąskie, e, światła L E D, świateł dziennych wciśnięte, e, pod maskę. Natomiast z boku dziwię się, że producent tego marketingowo nie wykorzystuje, ponieważ auto wygląda jak, e, Crossover z opadającą linią dachu, czyli crossover w stylu coupé, czyli podniesione czterodrzwiowe coupé. A tył jest już totalnym miszmaszem i wygląda mniej więcej tak, jakby stylista projektował go na rauszu i dodawał kolejne elementy, zapominając o tym, że już wcześniej to zrobił. No, te tylne światła to jest jakiś... Ja tego nie jestem w stanie zrozumieć. No i do tego jest też przedzielona na pół tylna szyba i to jest rozwiązanie, które możemy ko- kojarzyć na przykład z Citroena C cztery, Mitsubishi Eclipse Cross czy też Toyoty Prius. W latach siedemdziesiątych, dziś w erze, w której nie było jeszcze całej mody na podniesione osobówki, produkowany był Citroen G S, który zarówno pod względem przedniego pasa z wielkimi nieregularnymi reflektorami oraz opadającej linii dachu jest podobny do nowego C cztery, choć oczywiście to C cztery jest podobny do niego. Boczna sylwetka była zgoła podobna jak w obecnej generacji. Citroen C cztery zdecydowanie zwraca uwagę i jest kontrowersyjny, może się też szybko nie zestarzeć. W standardzie dostajemy tu światła do jazdy dziennej L E D, lampy tylne L E D, sterowane elektrycznie lusterka boczne, dziesięciocalowy ekran dotykowy czy cyfrowy zestaw wskaźników. Deska rozdzielcza zatem wygląda tak i nieznacznie różni się od dzisiejszego egzemplarza w wersji Shine, czyli najwyższej. Cenowo zaczynamy z benzyną jeden dwa sto koni od siedemdziesięciu trzech tysięcy trzystu złotych, a w przypadku silnika jeden pięć Blue H D I sto dziesięć koni od osiemdziesięciu trzech tysięcy czterystu pięćdziesięciu złotych. Citroen C cztery z zewnątrz obszerny, z konkurencyjnym prześwitem, a co znajduje się pod maską? No cóż, silniki małe i niegroźne, bo tutaj są trzy warianty silnika benzynowego oraz dwa warianty silnika wysokoprężnego. Jeśli chodzi o silniki benzynowe, to jest to trzycylindrowy PureTech jeden dwa o mocy stu, stu trzydziestu oraz stu pięćdziesięciu pięciu koni i do tego wysokoprężny jeden pięć Blue H D I o mocy stu dziesięciu lub stu trzydziestu koni. No i do tego jest jeszcze wariant E C cztery, ale o tym będziemy mówić w innym teście. W każdym razie nie ma tutaj wielkiego zaskoczenia, są to konstrukcje znane i lubiane, konstrukcje produkowane przez grupę P S A w setkach tysięcy egzemplarzy, które pojawiały się już naprawdę w wielu samochodach, które testowałem do tej pory z francuskiej grupy. Natomiast pod maską tego egzemplarza znajduje się właśnie wysokoprężny silnik jeden pięć Blue H D I o mocy stu trzydziestu koni i trzystu niutonometrów. Zdaniem producenta Citroen C cztery z tym silnikiem osiąga setkę w dziewięć i pół sekundy, natomiast prędkość maksymalna to dwieście sześć kilometrów na godzinę. Sprawdzimy to. Warunki są trochę lepsze niż, e, ostatnio, ale są zimowe, także jest zimno. Więc przełączam tryb sportowy, e, znaczy włączam tryb sportowy, no i co? trzy, cztery. O Jezu, jakie buksowanie kołami.
We wnętrzu próżno szukać minimalizmu i nudy, do której starają się przyzwyczaić nas konkurenci. No bo nawet w sumie patrząc na nowoczesną stylizację Renault, to i ten francuski producent staje się coraz bardziej niemiecki. Tutaj w środku jest awangardowo. <laughs> Trzeba, trzeba to przyznać. Awangardowe są materiały, awangardowa jest stylizacja. Tutaj naprawdę się dużo dzieje i sam się zastanawiam, czy to jest wnętrze, które szybko się zestarzeje, czy będzie się starzeć powoli, aczkolwiek no powoli. Jeśli chodzi o kompozycję deski rozdzielczej, no to w zasadzie jest ona bardzo typowa, no bo na środku mamy duży, panoramiczny, dziesięciocalowy wyświetlacz systemu multimedialnego obsługującego Apple CarPlay i Android Auto, którego interfejs znamy oczywiście z innych Peugeotów. Zresztą tutaj jest bardzo dużo przycisków, które kojarzymy z Peugeot. I wiem, że niektórzy z Was teraz napiszą: ej Łukasz, no przecież to jest ten sam koncern. No ja wiem, że to jest ten sam koncern i nie mam im tego za złe, no po prostu tylko zwracam uwagę na ten fakt. Pod samym systemem multimedialnym, pod samym ekranem znajdują się dodatkowo trzy przyciski funkcyjne do jego obsługi wraz z pokrętłem głośności. To jest super sprawa. A pod tym znajduje się nawiew. I tu ten nawiew pokazuje bardziej jego konstrukcja i to, że są dwa, dwa rodzaje tego <laughs> nawiewu, dwa typy, pokazują, że projektant jeszcze nie wytrzeźwiał, jeszcze mu się nie udało, ale jest już na dobrej drodze. Do tego mamy całkowicie fizyczny panel klimatyzacji, to też jest super sprawa. Przede mną lekko spłaszczona u dołu i u góry em, kierownica, również z przyciskami funkcyjnymi, fizycznymi, łopatki za kierownicą są, a za nią powiew nowoczesności w postaci prostokątnego, niewielkiego wyświetlacza do prezentowania nam wskazań z komputera pokładowego oraz na przykład prędkości. Całkiem fajnie to wygląda, nad nim jeszcze jest ekran przezierny. Czy mi się to podoba? Średnio, na pewno, na pewno chciałbym zwrócić uwagę na to, że jest tutaj mało przycisków dotykowych, co jest teraz rzadkością. No i do tego sam tunel środkowy tutaj też się zmienił. Mamy przycisk do uruchamiania zmiany trybów jazdy oraz selektor skrzyni biegów Shift by Wire, o którym powiem też później. Faktem jest jednak, że pod względem wykończenia to jest pierwsza klasa, bo jest on zimny w dotyku, także jest metalowy.
To, co mile zaskakuje, to możliwość ustawiania klimatyzacji za pomocą przycisków fizycznych oraz spora ilość miejsca w kabinie. Bez większego problemu zajmiecie miejsce za kierownicą, gdyż fotel kierowcy nawet w wersji podstawowej regulowany jest w kilku płaszczyznach. W moim egzemplarzu otrzymałem elektryczną regulację pochylenia oparcia oraz wysokości siedziska. Miły dodatek. Fotel jest też elektrycznie podgrzewany. Dzięki regulowanemu w poziomie podłokietnikowi oraz regulowanej w obu płaszczyznach kierownicy jest tu po prostu wygodnie. Siedzisko mogłoby być jednak nieco dłuższe, choć z zewnątrz wydaje się, że będzie to bardzo przeszklona przestrzeń, to jednak wcale tak nie jest. Grube słupki B i C sprawiają, że może zrobić się nieco klaustrofobicznie. Widoczność do tyłu jest ograniczana przez listwę w połowie jej wysokości, ale od czego jest kamera cofania.
Ciekawie prezentuje się kwestia schowków oraz różnych intrygujących rozwiązań we wnętrzu Citroena C cztery. No bo na przykład na dole deski rozdzielczej macie taką półkę z ładowarką indukcyjną. Tutaj złącze U S B C, tutaj złącze U S B normalne, także tutaj wszystko git.
Poniżej natomiast znajduje się dodatkowa półka na jakieś drobiazgi. Ona jest dodatkowo tutaj, co ważne, z podwójnym dnem, zatem możecie tutaj ukryć jakieś zakazane przedmioty, jakiś tam portfel, żeby ukryć go przed na przykład małżonką. W tunelu środkowym znajduje się, znajdują się dwa uchwyty na kubki. Tutaj dodatkowo mamy regulowany podłokietnik, pod którym znowu znajduje się schowek. Natomiast jeszcze ciekawiej robi się, jak popatrzymy tutaj na prawą część kokpitu, prawą część deski rozdzielczej, ponieważ tutaj przed nogami pasażera oczywiście znajduje się jeden taki klasyczny, całkiem spory schowek, ale do tego mamy jeszcze taką gustowną tutaj szufladę z jeszcze bardziej gustownym takim czymś na iPada na przykład. I dzięki temu, że mamy coś takiego, to możemy sobie to wsunąć. Nie, nie, nie umiem tego zrobić. Ale w każdym razie to chodzi o to, żeby pasażer mógł podróżować z iPadem przed oczami. I nie wiem, czy to jest fajny pomysł. Napiszcie w komentarzach.
Przesiadając się do tyłu, po pierwsze od razu zauważymy, że jest tu dużo miejsca. Ja spokojnie za sobą usiadłem, mając sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu. Głowa chowa się za słupkiem, ale pozostaje tam jeszcze trochę miejsca. Trzeba uważać przy wsiadaniu. Niestety siedzisko znów jest nieco za krótkie, a uda wiszą w powietrzu. Opadająca linia dachu nie jest przeszkodą dla pasażerów. Pod unoszoną ręcznie klapą bagażnika znalazł się foremny kufer o pojemności trzystu osiemdziesięciu litrów. Podłoga ma dwa poziomy, co umożliwia utrzymanie porządku i podzielenie bagażu na rzeczy drobne i mniej drobne. Niespodziewanie C cztery ma mniejszy bagażnik od C trzy Aircrossa, a porównując go do dzisiejszych konkurentów jasno widzimy, że stoi na drugim miejscu ex aequo z Kią Xceed, a najlepszy jest Renault Captur. Po rozłożeniu tylnych siedzeń uzyskujemy tysiąc dwieście pięćdziesiąt litrów i to tym razem mniej od Kii i Renault.
Ruszamy. A żeby ruszyć, trzeba skorzystać właśnie z selektora Shift by Wire. No i tutaj należy od razu zwrócić uwagę na fakt, że trzeba do niego podejść z dużą dozą cierpliwości, ponieważ on nie zaskakuje za pierwszym razem czasem, a poza tym no to chwilę zajmuje tej skrzyni biegów, zanim ona zrozumie, czego tak naprawdę od niej oczekujemy. No cóż, pod maską tego egzemplarza jest, jak powiedziałem, silnik wysokoprężny, natomiast Citroen nie skupia się na dieslach. Tutaj zdecydowanie liczy na to, że gro sprzedaży będą zapewniać silniki benzynowe i w tym wydaje mi się, że głównie warianty stu dziesięcio i stu trzydziestokonne. To one mają robić wolumen. Silniki wysokoprężne są po to, żeby po prostu zadowolić tych, którzy wciąż są zwolennikami ropniaków, no i podróżują na dłuższych trasach, no bo przede wszystkim do takich właśnie wojaży Dla ta-, do takich wojaży jest skonstruowany silnik wysokoprężny, on mniej gorzej znosi codzienną jazdę po mieście. Tutaj zdecydowanie, jeżeli tak będziecie jeździć, tak będziecie wykorzystywać swoją C cztery, to zdecydowanie polecałbym albo ten właśnie stutrzydziestokonny silnik benzynowy, który na przykład spotkać można w trzy tysiące osiem, pięć tysięcy osiem, albo ten studziesięciokonny, jeżeli chcecie, żeby auto jeszcze mniej paliło, a przy tym było też mniej dynamiczne. Notabene benzynowy wariant jeden dwa jest produkowany w Tychach, także można powiedzieć, że ten jeden dwa PureTech jest produkowany w Tychach, także można powiedzieć, że wybierając go będzie to taki patriotyczny pierwiastek.
Być może o większej, poważniejszej przynależności Citroena C cztery do segmentu lekko podniesionych kompaktów świadczy fakt, że w gamie napędowej brak tu napędu na obie osie, ale dotarliśmy z nowoczesną motoryzacją do momentu, w którym i to nie jest warunkiem przynależności do segmentu, jakim jest crossover.
Nie jest to samochód, który szczególnie z tym silnikiem namawia do jakiejkolwiek szybkiej jazdy. Tutaj po prostu układ kierowniczy działa tak bardzo lekko, układ wspomagania tak działa, żeby jak najbardziej odciążyć nas przy jakichkolwiek ruchach kierownicą. Do tego jest mało też precyzyjny, także średnio wyobrażam sobie C cztery na torze. Ona po prostu nie do tego służy. Służy raczej do przemieszczania się komfortowego z punktu A do punktu B, bez rodziny albo z rodziną, po mieście albo poza miastem. No cóż, ten prześwit i terenowe nacechowanie zdecydowanie sprawia wrażenie, jakby ten samochód nadawał się do przemieszczania się po urwiskach. Do obsługi została tutaj przygotowana ośmiostopniowa automatyczna skrzynia biegów, która też nie pracuje zbyt dynamicznie. Owszem, mamy tutaj łopatki za kierownicą, dzięki nim możemy ją troszkę poganiać, możemy robić jakieś kickdowny, natomiast ona ogółem nie jest nacechowana tak, żeby po prostu szybko te biegi zmieniać i żeby tak nas rozumieć ino mig. Owszem, po przesiadce z Peugeot trzy tysiące osiem, w którym miałem jeden dwa PureTech stutrzydziestokonny, odruchowo wręcz przełączyłem tryb, tryb w tryb sportowy, ponieważ nie byłem w stanie z nią wytrzymać. Ten takie powolne ruszanie, flegmatyczne zachowanie mnie zwyczajnie denerwowało. Natomiast po chwili zrozumiałem, że to nie ma sensu, ponieważ to nie jest samochód do takiej jazdy. To jest samochód stworzony do komfortowego przemieszczania się, do komfortowego pokonywania, pokonywania kolejnych kilometrów. A to wszystko dlatego, że nowy Citroen C cztery nie jest autem, które ma konkurować z segmentem premium. Grupa P S A ma do tego już oddelegowany samochód, przygotowany, to jest D S cztery i to on tam ma po prostu z tymi samochodami premium, e, rywalizować. To jest auto, które przede wszystkim ma trafiać do mas, a masy no, nie chcą jeździć szybko po torach. Tym bardziej, że spalanie jest tu przednie. Jednostki wysokoprężne raczej służą właśnie do wielokilometrowych wojaży poza miastem, niż do takiego codziennego przemieszczania się z punktu A do punktu B, z domu do pracy, z pracy po dzieci i do domu. No, te znoszą znacznie gorzej. A tutaj w przypadku tej jednostki muszę powiedzieć, że spalanie jest bardzo fajne, ponieważ podczas jazdy po autostradzie z prędkościami stu trzydziestu do stu czterdziestu kilometrów na godzinę osiągnąłem wynik pięciu litrów na sto kilometrów, który mi w mieście wzrósł do pięciu i ośmiu dziesiątych litra na sto kilometrów. Moim zdaniem fantastyczny wynik, po prostu super.
Wydaje się, że Citroën już nie błądzi i idzie wytyczoną przez siebie ścieżką. Nie ogląda się na konkurencję, o czym świadczy to rozdwojenie jaźni nowej C cztery, które już sama nie wie, czy jest kompaktem, czy kompaktowym crossoverem. Pewnie stąd te moje dzisiejsze dywagacje, ale żeby je uciąć, zakończę po prostu odcinek. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o nowej C cztery i czego konkurentem tak naprawdę jest. Nie zapomnijcie obejrzeć ostatniego odcinka Top z prawdziwymi właścicielami marek motoryzacyjnych oraz odcinka na poboczu. Subskrybujcie kanał i do zobaczenia.